Dzień dobry kochane i kochani, witam Was w czytaniach na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. E, bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność, dziękuję Wam za to, co do mnie piszecie. E, strasznie się cieszę, jak do mnie piszecie i mówicie, że sprawdza się i że pomogło. To jest, to jest sens mojej pracy. Bardzo, e, bardzo fajnie, jak, jak dajecie mi taki feedback, takie informacje zwrotne. Bardzo za nie dziękuję. Za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że w ogóle u Was wszystko ok, że jesteście zdrowi, zdrowe, szczęśliwe, szczęśliwi e, i że macie się świetnie. E, dzisiaj nietypowo zwracam się do Was też z prośbą, e, bo padł mi laptop dosłownie dzisiaj. Dzisiaj przyszły te karty, którymi będę robić. Tak myślę, że te lipcowe czytania na nie czekały. I jednocześnie padł mi laptop, co właściwie uniemożliwia mi pracę, jeśli chodzi o, o indywidualne czytania, bo do tego muszę mieć połączenie z netem tutaj w tym środowisku. Dlatego bardzo Was proszę o, chociaż jeżeli czujecie, że chcecie mi pomóc, to bardzo proszę o, o wsparcie na laptop. Możecie wpłacić na PayPal, możecie wpłacić na, na moje konto, najlepiej z dopiskiem darowizna. Będę wdzięczna za, za każdą złotóweczkę. Bardzo bym chciała mieć lepszy laptop, bo wtedy jakość mojej pracy też będzie lepsza, nie będę się musiała, bo z tym już się trochę użerałam, szczerze mówiąc, i teraz już w ogóle nie mam, nie mam, nie mogę go po prostu włączyć już nawet. Oczywiście będę się starała go naprawić, ale obawiam się, że to zazwyczaj tak jest w wypadku tego sprzętu, że to, że to nie działa. Także proszę o pomoc i bardzo z góry za nią dziękuję. A teraz będziemy przechodzić do czytań dla poszczególnych znaków. Jak zwykle zapraszam Was do tego, żeby obejrzeć nie tylko swój znak słoneczny, ale też te miejsca w horoskopie urodzeniowym, które są u Was ważne, czyli tam, gdzie macie planety osobiste, Księżyc, ascendent, Marsa, Wenus, Merkurego. To też są istotne aspekty. I pamiętajcie, że to czytanie to są przyjacielskie wskazówki, ale to Wy jesteście paniami i panami swojego życia. Do zobaczenia. Dzień dobry ryby, to jest czytanie dla Was na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczmy, jakie są dla Was energie, jakie są dla Was przekazy, co Wam Wszechświat chce powiedzieć, jeśli chodzi o lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście czytanie jest dla Waszego najwyższego dobra. Dla ryb na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Jakie są energie? Co ryby powinny wiedzieć? Na co zwrócić uwagę?
Co się dzieje, co nadchodzi. Ok? Bieżąca sytuacja to trzy kielichy. Przed chwilą panny miały tą samą kartę, a naprawdę bardzo dużo tasowałam karty, więc widać tak. Co Wam wychodzi naprzeciw? Kochankowie. Ok. Może być sytuacja jakiegoś trójkąta miłosnego. Chyba mam wszystkie karty do góry nogami, tak. E, głębokie uwarunkowania, arcykapłanka, jakaś tajemnica. Przeszłości, dwie buławy, niedalekiej przeszłości. Teraz w głowie, czyli taki cel nadrzędny, siedem kielichów. Uuu, zawrót głowy, powiedziałabym, jest w głowie. Ehm, niedaleka przyszłość, osiem buław. Często się pojawia osiem buław w czytaniach w tym miesiącu. E, wy pokazujecie się jako rycerz monet. Wasze otoczenie jako sześć kielichów, więc tutaj jest dużo o relacjach moim zdaniem w tym czytaniu i o trudnościach z wyborem albo trudnościach z wiernością, albo trudności w zauważeniu, o co mi w ogóle chodzi. Czy to jest miłość, czy to jest przyjaźń, czy to jest soulmate, czy to jest właściwy partner. Nie tylko w miłości, ale w miłości być może też. Nadzieje i obawy, pięć buław. I wskazówka lub wynik. As mieczy. Czyli uda się podjąć decyzję, ale ten miesiąc może być taki bardzo mętny, mam wrażenie. Nie ma tu klarowności. Mówią o tym dwie karty. Ta i ta. Czyli zarówno sytuacja, z jakiej wyrasta to, co jest teraz, jak i to, co w tej chwili macie w głowie, nie sprzyja jasnej komunikacji, jasnemu widzeniu sprawy, podejmowaniu decyzji. Mamy tu do czynienia z jakąś zasłoną, mamy tu do czynienia z jakąś iluzją. I ta iluzja może dotyczyć Was i jakichś osób, które są Wam bliskie, z którymi łączą Was silne więzi. I wiele wskazuje na to, że to jest więcej niż jedna osoba. E, oczywiście to nie musi być trójkąt od razu miłosny, ale może. Może to dotyczyć, dotyczyć grupy przyjacielskiej, może to dotyczyć osob, osób, z którymi pracujecie, aczkolwiek ja tu bym się skłaniała bardziej ku zamieszaniu uczuciowemu jednak. Tak? Bo mamy trzy kielichy w samym centrum, czyli są trzy osoby i teraz trzeba wybrać, wy jesteście jedną z nich, teraz trzeba wybrać tą drugą. Nie dwie naraz, tą drugą. Trzeba wybrać jedną z dróg. Tutaj.
I myślę, że jest bardzo trudno wybrać. Siedem kielichów mówi o mgle, mówi o e, nadmiarze e, opcji do wyboru, tak? Mówi o tym, że nie wiemy dokładnie, na czym stoimy, że wydaje nam się, że, nasz, że nasze myślenie jest racjonalne, a wcale nie jest. Że wszystko jest kuszące i że chcielibyśmy wszystko naraz, a nie da się. A mam wrażenie, że ta sytuacja długo się już tak ciągnie i w ogóle jest ufundowana na jakimś niedomówieniu. Arcykapłanka często oznacza milczenie, niedzielenie się wiedzą, tak? Jest was dwóch, jest was dwie, ale to drugie nie wie o tej pierwszej, tak? Taką tu mam wrażenie. Albo e, współpracuje z dwiema osobami, jedna nie wie o drugiej, a w jakiś sposób jedna na drugą wpływa. Na przykład ze sobą konkurują. Mówię, może być miłość, nie musi być, ale bardziej bym się skłaniała ku właśnie jakiś, jakimś emocjonalnym sprawom. Nie wiem, czemu chodzi o wybór, bo przecież nie zawsze w relacjach musimy wybierać, ale tu ewidentnie trzeba tą trójkę zredukować do dwójki. I ta dwójka się tu powtarza. Tu, tu, tu jest jeszcze szóstka, która też ma dużo do powiedzenia na ten temat. Tu jest też dwójka, tak, która też jest jednocześnie szóstką. Ale mówi o wyborze. Karty bliźniąt mówią o dwóch drogach, tak, dwóch jakby o, e, dwóch wyjściach. E, może być tak, że w przeszłości jedna z tych osób nie była dla nas emocjonalnie tak ważna, że była po prostu jakimś tam mm, towarzyszem w drodze, tak? Ale teraz jest kimś innym, jest kimś więcej. E, może też być tak, że w przeszłości czuliście, że ten kierunek jest wybrany, że wiecie, o co wam chodzi, ale gdzieś to się po drodze pogubiło, bo teraz jest, bo teraz jest trzy. Teraz jest jedno za dużo, mam wrażenie, tak? Trzeba coś wybrać, trzeba tutaj zredukować. Wyjść z tej mgły. I myślę, że to nastąpi. Myślę, że nastąpi w ogóle przyspieszenie po tym, ale mam wrażenie, że dopiero pod koniec miesiąca, bo wy w tej chwili się pokazujecie jako rycerz denarów, który jest najwolniejszy ze wszystkich, który się nigdzie nie spieszy, który kontempluje otoczenie, rozgląda się, zastanawia. To jest bardzo często karta prokrastynacji. Jutro podejmę decyzję. Jutro. Jutro i zawsze jest jutro.
I on owszem dochodzi do celu, ale bardzo powoli. Dlatego nie sądzę, żeby to rozstrzygnięcie miało nastąpić szybko. To może być trudny czas. Na spodzie talii mamy siedem buław, gdzie ktoś na przykład będzie was namawiał, żeby tą decyzję podjąć szybko, że teraz, natychmiast, może sami będziecie siebie poganiać. Tu jest ciśnienie na podjęcie decyzji. I nie sądzę, żeby to znajdowało w was jakiś oddźwięk, w sensie, że może jakaś część was chce, a druga część was nie chce, nie spieszy się. Jakie tu są względy? Wasze otoczenie ma sześć kielichów. To jest często karta karmicznej miłości, takiej e, bardzo głęboko zakorzenionej, długoletniej. Jak ktoś wierzy w przeszłe życia minione, to nawet właśnie z minionego życia, że już się wcześniej spotkaliśmy. Jak to teraz mielibyśmy się rozstać? To jest taka nierozerwalna często więź, która niekoniecznie działa w teraźniejszości. I myślę, że jedna z tych osób to właśnie może być taka, taka partnerka, taki partner karmiczny, z którym no, ta więź będzie zawsze, ale w zasadzie nie wiadomo, co z tym zrobić i co wybrać. Co wybrać? Stoicie na rozdrożu tutaj ewidentnie w tym miesiącu. Nadzieje i obawy. Pięć buław. To mnie trochę... Trochę mnie dziwi ta karta. Jeszcze sobie wyciągnę do niej coś. Bo to jest tak, jakby była... Mm, jeżeli patrzymy na to z punktu widzenia obawy. Obawa, że się zmęczę. Obawa, że w ogóle muszę coś tutaj ruszyć. Coś mi dziwnie pachnie. Okej, <laughs> okay, przepraszam, ale czasami węch mi totalnie inne zmysły dominuje. Mam bardzo silny węch. No więc jest, jest tu jakaś obawa, że wejdę na ścieżkę konfliktu. Nie pasuje mi ta karta do nadziei za bardzo, bo ja wiem, czy wy macie tutaj potrzebę przepychania się łokciami, udowadniania komuś czegoś. Nie sądzę. Nie sądzę. Jakoś bardziej to czuję jako, jako obawę, że, że się zmęczę konfliktem, że będę miała dosyć, że, że czy to musi iść przez kryzys, tak? Takie, taka wątpliwość. Co stoi przy tych pięciu buławach? Myślę, że tu jest duża potrzeba harmonijnego rozwiązania. Mhm. Król kielichów. No właśnie. Tu jest duża potrzeba harmonijnego rozwiązania, takiego, które najlepiej by nikogo nie uraziło, nikogo nie skrzywdziło, które uwzględni wszystkich, które wszystkimi jakoś się zaopiekuje w tej sytuacji.
Pytanie, czy to się da zrobić. Nagle, tak, jako rozwiązanie idzie as mieczy, który nie jest łagodną kartą. Co zupełnie tutaj nie pasuje jakby do tego czytania. Jest w ogóle z innego uniwersum. Łup. Ciach. Mamy jasność. Widzimy jasno, wszystko jest jasne. Mówimy prawdę. Przecinamy jakieś więzy. Wyswobadzamy się, być może. Do niego też coś wyjmę. Więc to rozstrzygnięcie zapadnie i ono będzie trochę, trochę z innego uniwersum niż to, w którym jesteście w tej chwili. Jest, jest w takiej innej energii jakby. Sześć, sześć denarów, ale przywraca równowagę, przywraca harmonię. Jest dobrze ugruntowane. Jest zachowaniem tego, co najważniejsze, mam wrażenie tutaj. Że jest to, jest to redukcja, która przywraca właściwe proporcje. Natomiast nie sądzę, żeby, żeby, żeby to rozstrzygnięcie miało przyjść w wyniku jakichś waszych, nie wiem, intelektualnych roz, rozgrywek, zastanawiania się, e, jakichś dziwnych posunięć, w ogóle aktywności. Ja mam wrażenie, że ono przychodzi jako inspiracja, że jest wam dane w pewnym momencie. I, i z tego względu może to być trochę męczący czas, kiedy chciałoby się już to mieć za sobą, a ciągle tego rozwiązania nie widać, nie? I czekamy, właściwie nie wiemy na co, bo nie jawi nam się to, nie wiadomo co z tym zrobić, my nie mamy jasności, są jakieś więzy, które nas trzymają, tak? Nie chcemy wchodzić w konflikt, nie spieszymy się, jednocześnie coś nas pogania. I to jest taka trochę energia właśnie rozrywająca, mam wrażenie, taka, że zrobiłabym coś, ale nie wiem co. Więc siedzę i śnię i, i może to się wyśni. Może ta energia się wyśni, może to rozwiązanie się wyśni właśnie. Wyśni, wymarzy. Czasami inspiracje przychodzą właśnie w takich półsnach. Ja to bardzo lubię. Dzisiaj cierpiałam wielką frustrację przez całe półtorej minuty, bo wymyśliłam właśnie w półśnie, jak będzie wyglądała moja karta pustelnika. A, no. I, i wymyśliłam, nie zapisałam od razu.
I mi uciekło. W sensie nie pamiętałam, która to karta i nie pamiętałam, jaki to jest pomysł. Na szczęście mi się przypomniało. No właśnie. Mm. Tu jest brak decyzji. Ale ten brak decyzji jest spowodowany brakiem łączności z informacją. Aha, czyli może być tak, że przyjdzie do Was informacja, że tu leci komunikacja i Wy dzięki temu wiecie, co zrobić. Może też być tak, że odezwie się do Was ktoś, może któraś z tych osób, a może nie, ale w jakiś sposób związana z, z więzami emocjonalnymi, które Wy macie. I coś Wam przypomni. Tak też może być, że przyjdzie wi- wiadomość z przeszłości do Was, którą być może wysłaliście sobie sami, bo bardzo wielu rzeczy nie pamiętamy z życia. To jest ciekawe. Nie wiem, czy sobie kiedyś pisaliście listy do siebie z przyszłości. To jest bardzo, bardzo interesujące, że pisze się taki list do siebie za dziesięć lat na przykład, albo za pięć. Niesamowite jest wrażenie, jak ten list dochodzi. Są takie programy, które to robią. Niesamowite. Bardzo Wam polecam. Więc tak, tu się pojawia jakaś informacja mm, od kogoś ważnego z przeszłości, która Was ustawia, tak? Która powoduje rozstrzygnięcie, która powoduje jasność, która powoduje, że ta zasłona narzucona przez arcykapłankę, ta mgła uczuciowa, ona się rozpierzchnie. Będziecie wiedzieć, co zrobić, żeby było dobrze i harmonijnie, więc proponuję się tym za bardzo nie przejmować i nie zajmować, <laughs> tylko czerpać radość i cieszyć się życiem w pięknym, w pięknym lipcu. Super lato. Żyjcie, kochani i kochane. Cieszcie się życiem każdego dnia. Czerpcie pełnymi garściami. Chłońcie to. Eee, życzę Wam pięknego miesiąca. Pełnego radości, niewinności, słodyczy, ufności. Niech Wam sprzyja szczęście. I bądźcie zdrowi i zdrowe. Wszystkiego dobrego. Cześć.